Hej, siemanko, witajcie, ja jestem Karo, a dzisiaj ze mną jest...
Konrx, siemanko, witam was bardzo serdecznie i gorąco w ten serdeczny dzień, jakże piękny również witam was. Siema.
No, witajcie, dzisiaj sobie zagramy w FIFA składami z futa. Mój kontra Konrixa.
Tak, pragnę zauważyć fakt, iż Karol ma lepszą obronę, także pewnie dostanę, ale cóż, życie.
No tak, ja sobie zagram w standardowych moich strojach Borussii. No i teraz patrzcie, tak wygląda skład Konrixa. No, ewidentnie, kurczę, rządzi w ataku.
No, ty nie masz takiego złego, bo masz niby Llorente na główeczki, pięknie.
No tak, <laughs> ale ty masz Cavaniego i Falcao, nie?
Obejrzymy sobie tutaj pięknie ten przedstawienie. Gramy na Camp Nou, piękny stadion. Po przebudowie będzie jeszcze piękniejszy, miejmy nadzieję. I komentator, mistrz. Ale dobra, ja tutaj nie będę zabierał głównie głosu, bo tutaj gospodarzem jest Mr. Karo.
No właśnie. Dobra, rozpoczynamy. Jestem ciekaw tego meczu, bo zazwyczaj, no, moje pojedynki z Konrixem nie kończyły się za dobrze i tam padało bardzo dużo bramek.
Ej, patrz. Tak, zawsze Karol po grze ze mną musiał iść i się rozpić.
Bez takich szczegółów może.
Taki suchar.
<laughs>
Patrz, jakich mam czarnych zawodników. Patrz, Matuidi jest równy z tym, z Cavanim, Lucas, wszyscy są chłopie identycznego wzrostu. Pika jest równy z Valdesem.
No nawet tam Sirigu.
Znaczy się z Reiną, Jezus. O, teraz dopiero są ten wzrostowo.
Kurczę. Mogłem zmienić mojemu bramkarzowi Reinie, kurczę, numerek na koszulce, ale zawsze jak zmieniałem bramkarzowi, to na numer 1 to słabo bronił, więc zostawiłem mu 25.
O proszę. I Sweet Focia była pięknie.
No i dobra, chyba za chwilę będziemy zaczynać.
Griezmann na ławce, o kurde, no. Gdzie czarna karta Griezmanna jest dosyć dobra.
No, ale ja nie mam czarnej, tylko złotą. No to jest moje ustawienie.
No gramy 4-1-2-1-2 oboje, także no tutaj pewnie będzie wyrównana walka w pomocy przede wszystkim.
Ale mam nadzieję, że wpuścisz tego Krychowiaka w drugiej połowie.
Nie, no oczywiście ja jestem patriotą, także Krychowiak zasłużył na grę po dobrej grę w Rennes. No i zaczynamy.
No zobaczymy, zobaczymy.
W której lidze jesteś? Czekaj, ty jesteś w...
Ja teraz jestem aktualnie w szóstej.
Ja jestem w drugiej lidze.
Także dostanę w dupę pewnie.
O kurde, a teraz błąd. Często mi się to niestety zdarza. <laughs> Gram na joysticku, nie no.
No to ładnie.
Znaczy na padzie.
Ja też no we FIFA... O!
No FIFA ciężko grać na klawie, nie no ale...
Znaczy no są tacy, co grają i grają dosyć dobrze trikami. Spalił, panie sędzio.
Spaliłem, tak.
Jak Rado?
Ale tutaj, no, o kurde, ładny. <laughs>
No nie powiem, że nie było, bo był. Teraz moje piękne rozegranie. Ej no, czerwony. I czyżby bramka dnia? O fuck.
A, myślałem, że będzie taka jak kiedyś, żeś mi właśnie strzelił.
No bramka dnia, nie? Kolejna. By była.
Pokusimy się tutaj Negredo, może jakiś strzał z dystansu, jeśli będzie na to okazja. Tak, tam Carvajal. Dobra, ładnie, ładnie w tej obronie.
Jezusie.
Ja jak zwykle czekam na kontry. A i ładnie stukle, wiesz.
Faul, panie sędzio.
Nic tam nie ma? A zawodnik zwija się z bólu, ewidentnie.
Co to jest? Zwija się z bólu.
Tak.
Ach! Dobra, zobaczymy, czy będzie potrzebna zmiana, czy nie.
Dobra.
Dobra, nie. Tak to by się pokazało okno, że leży i potrzebna jest.
I teraz może... Aj, pięknie tam Siriżu broni.
No, to był dobry strzał, ładne zejście do środka Negredo. Matuidi nie upilnował.
No i dobra, mamy rzut rożny. I może...
No niby jest kontuzjowany ten Valbuena.
I teraz zobaczymy. Aj. Masz tam kontuzję?
No biega tak średnio, trzyma się za coś.
Za coś?
O.
Dobra.
Ach!
O, pięknie. Ładny strzał, ale też...
Lewa noga. Szkoda.
No ale też u mnie w fucie ładnie się tam Reina popisuje świetnymi interwencjami. Nieraz. Aj.
Jeszcze raz.
Piqué!
No, wiesz, główki, nie?
Jak? Ale z Piqué? Ja...
Nie, no. Dobra. Zachowam kamienną twarz, tak powiem. I spokój.
Być może Cavani się mało spocił i Piqué go nie czuł, że jest za nim. Znowu suchar na mecz, żeby było sucharowo. Sucho, sucho, przepraszam.
Sucharowo.
Sucharowo to brzmi jak jakaś miejscowość pod Warszawą.
Aj, kurczę.
O!
Aj, albo jednak.
Widać.
Może teraz Llorente się tutaj z główki. No nic.
Te, gdzie ty tu do piłki, jak tu Sirigu ma wszystko.
Trochę zamieszania w polu karnym, ale...
Boże święty, znowu i Carvajal po raz drugi.
Dobra.
Nie.
Aj, szkoda. Dobra, moja piłka. Jordi Alba się tam...
No i tu był faul, a wcześniej jak Valbuena faulowano, to tam nic nie było.
Dobra. Co? No, tam nic właśnie nie było. Ale wiesz, gramy na moim stadionie, więc... Mam tu może jakieś większe przywileje.
No na Camp Nou sędziowie są bardzo są bardzo stronniczy. Tyle, że na korzyść Barcelony, nie? Chociaż w sumie no grasz u siebie. Także można powiedzieć, że to jakby Barcelona jesteś.
No właśnie.
A.
Szkoda właśnie, że sobie nie wziąłem tych stroi Barcy. Spalony? Kurczę. Chciałem tam rozciągnąć do Wii bodajże.
No Negredo. No do kogo? O tam w sumie. No gdzie biegniesz? Jezu, uciekł mi stamtąd.
Dobra, mamy out.
Nigdy nie ma jakichś super strzałów, ale zawsze.
O, w końcu Piqué główką. Ale teraz Song i...
Znaczy Reina się patrzy.
No trochę taka dziwna. <laughs> Chyba musiał być pewny, że to nie wpadnie.
O, to boty, nie? To tam wszystko wiedzą.
I teraz coś może tutaj, a jednak nic. No w końcu obrona marzenie, trochę twoja.
No.
Z tym Matuidim czarnym.
Znaczy, no nie, znaczy czarny, no karta czarna nie gra teraz, nie?
A, nie wróciłeś, kurczę, nie zauważyłem.
No właśnie, teraz trzeba wrzucić, jak powiedziałeś. O.
No i przede wszystkim Krycho... Oj!
I Krychowiak czarny za chwilę wejdzie.
Właśnie najbardziej się tego Krycha obawiam.
On strzelił ci coś? Chyba jeszcze nie. Nie, nie strzelił.
Jeszcze chyba nie, ale w ostatnim meczu nieźle wymiatał tam w obronie właśnie. <laughs>
O.
No ładnie. No i drugi rzut rożny. Oby Piqué nie zaspał teraz.
No i ładnie.
O Boże, jak to...
No, że tam nikt nie ruszy, nie będę się tutaj ścigał Llorente.
Trzeba było oddać strzał z dystansu.
No ale właśnie Llorente nie ma takiego dobrego. On głównie przeznaczony jest na główki, nie no.
No, Llorente Bania, dobra. Niczym Bartosz Ślusarski.
<laughs> Ślusarski.
A, nie udało się.
Ale twoja piła.
No pójdź do... A. Z pierwszej tam chciałem uderzyć.
Dobra, i teraz tam szukam Negredo i...
Nie.
Nie przeszła ta piłka.
No, odegraj mu to.
No, dobra. Aj! Przejąć tą piłkę. Ładny strzał.
Faul?
Nie było tam faulu?
No nie.
No, no nie. Muszę jakoś więcej ziemią tą grać i szybciej piłką, bo tak nie ma szans.
No, ziemią w sumie. Chociaż Llorente wydaje mi się, że powinien wygrać te główki.
Aj, znowu to złe wybicie.
Dlaczego ja nacisnąłem RT i strzał zamiast RT, nacisnąłem RT i podanie zamiast RT i strzał.
Nie wiem, to jest wielka zagadka, ci powiem.
Trzeba będzie Sherlocka Holmesa zmówić.
Aj.
Piętką, piętką, Lukas, Boże Święty.
Dobra, Dawid Villa, więc może tutaj... Dobra.
Brama.
Dobra. I teraz... Aj.
To teraz brama.
Może...
Ach, Siriżu.
No ładnie, ale co tam z polą? Jak?
No, był mały.
Kurczę, myślałem, że się wróci. No cóż.
Bywa, nie?
Bywa, bywa. I to chyba zbyt często, przynajmniej u mnie w fucie.
Fuck. No ale jest 1-0 na wyjeździe.
No właśnie, liczę, że może uda mi się zdobyć jakąś bramkę w drugiej połowie.
Powrót do FIFA na PC, także jest dobrze. W sumie bramka zdobyta z główki, no to
No i w sumie ja mam większe posiadanie piłki, ale oddałem mniej strzałów i to znacząco. No dobra.
gramy.
Jest tutaj zmęczony, jeden tam Alexis troszeczkę, więc może sobie tam potem wrzucę Welę.
I proszę bardzo.
No i pięknie, Krychowiak. Rozgrzał się świetnie, widzę. No i może...
Nawałka zadzwonił, powiedział, żebym mu dał grać, bo chcę zobaczyć, jak będzie grał przed meczem ze Szkocją, czy tam z kim gramy. Ze Szkocją chyba teraz jest najbliższy mecz za 3 tygodnie. Coś takiego.
No chyba tak. Aj, aj tam Lukas. Znowu postraszyłeś tym strzałem z daleka.
Znaczy daleka, tam był chyba 20 metr.
No to z dystansu, o tak.
No. Brama. Jezu.
Wow. Ej, odbierz mu tą piłę. No fajnie, w trzech i nie dają rady.
Niczym Iniesta z Barsy. Fuck. I Valbuena czarny.
Czyściutko. A teraz? Dlaczego on tam zszedł w dół? Liczyłem, że tam pobiegnie na to skrzydło.
Dobra, jedziemy.
Aj.
No.
Dobra.
Pika żółty kartonik, no to bardzo fajnie, bo przynajmniej będzie ostrożny w obronie.
No w sumie.
Przynajmniej powinien być, nie?
No powinienem być, ale zobaczymy, nie? Jeszcze tam na ławeczce mam Varana.
Co to było? Muszę się nauczyć strzelać z dystansu. O, to by była czerwona, jakby trafił. A z tobą już nie jedną czerwoną miałem, także...
No Kurczę, tam Negredo nie może się przepchać z twoim obrońcą. A dobra, teraz mamy piłkę i tyle. Z tej akcji.
O Boże, o Boże. No... Ale to była dobra piła. No nie, znowu faul od tyłu jak głupi.
Znowu spalony, kurczę.
No to ładnie. No obrońcy tutaj dobrze grają w obronie, to trzeba przyznać.
Nie. Chyba Llorente, ten Negredo sobie bije rekordy chyba wielkości tych spalonych dzisiaj.
No chłopak chce po prostu zaistnieć w statystykach, nie? Tyle, że szkoda, że w tych gorszych.
No.
No nie, do... Co?
To takie dość rzadkie zagranie. No ale dobra. Co to jest? Nie wierzę. Valbuena.
No to ładnie.
No ładnie.
Tak, niczym Lionel Messi.
Totalnie Lionel Messi.
A Messi ostatnio propos ładną bramkę strzelił z Real Valladolid, właśnie coś takiego, takim lobikiem. Tyle, że on to z szesnastki uderzył.
No. Znaczy Neymar w sumie to on, znaczy Messi, większość Messi właśnie, <laughs> większość bramek zdobył lobami.
Messi. Z podcinki. I Krychu, Jezus Maria!
Myślałem, że to leci tak czyściutko w okienko.
No nie? Czekaj, zobaczę to w powtórce.
A ładnie, ładnie, jakby tylko tak delikatnie niżej.
A no nie, jednak w powtórce to troszkę niby gorzej wygląda, ale nieźle. Czy była klepka z A? Nie, myślę, że będzie z Jordi Albą.
Cóż ten song robi?
Jak zwykle Konrx oczywiście musi się pobawić, jak wygrywa.
Ja no ten Cavani to jest prze. Wszędzie, wszędzie pracuje.
A ja cię pierdzielę. Do 3 razy sztuka, Krychu. Jeszcze masz 15 minut.
Kurczę, chyba trzeba temu Krychowiakowi zrobić indywidualne krycie. <laughs> Jak się rozszaleje chłopak. Aj. Spokój, spokój.
Tak wygląda twoja gra, patrz. Nie no, dobra, żartowałem. Jeszcze gorzej wygląda. <laughs> Ale...
Nie no, dobra, dobra. Chyba dzisiaj będę musiał uznać twoją wyższość.
Ale na pewno nie będę tutaj się poddawał.
No nie no.
Przynajmniej honorowo muszę zdobyć, nie? I co? Puyol, no to fajnie. Moi obrońcy sobie tutaj kompletują żółte kartki.
Tak na żółto dzisiaj. Ty no wzywam tego, gdzie on jest.
I
Kurde, czemu on nie może sobie trafić w tą bramkę? A to tak na idealnej wysokości leciało.
może teraz w końcu Llorente, no chyba jedyny pojedynek główkowy, który wygrał dzisiaj. Chociaż nie miał ich zbyt wiele.
Spokojnie, spokojnie. O, teraz. A, czekaj. Ta. Jest, Thiago Silva szybki, obrońca 80 pace'a, silny, główki dobre, wysoki.
No ciężko się tu właśnie przebić przez tą twoją obronę. I atak bardzo silny.
No obronę tylko zaniża ten Mariano. Uuu, no ładny strzał.
Ładnie.
Z lewej nogi.
Szkoda, że to nie wpadło, bo na grę dostać właśnie takie bramki. 86 minuta. No raczej tutaj nawet remisu nie będzie, ale ja dalej będę walczył o tą bramkę honorową.
Tam miała być podcinka kolejna.
Łap to.
Krychu, no Krychu! Jak to faul? No żółta dla Krychowiaka, no panie.
I co tam? No dzisiaj jest bardzo aktywny w tym meczu.
Rzucaj się tam.
<laughs>
Mówi no szkół.
No nie może się pogodzić chyba z tą decyzją.
Znowu ja. Ewidentnie jest zły. Kurde, nie to. Chciałem sobie przerzucić piłkę na tym, ale się nie udało.
Co to jest?
Całe mu buty.
Ach, myślałem, że zrobisz kreskę na linii.
Nie.
No dobra.
Nie dlaczego nie chciał tego triku zrobić.
Ale ładna bramka. W ogóle jak ci ta...
I teraz taka akcja, dawaj. Pali. O, dziękuję bardzo.
No i chyba koniec meczu.
No chyba najprawdopodobniej tak na 100%. Cavani, Valbuena, Cavani, Lavezzi. Cavani naprawdę polecam.
No.
Jak ktoś ma pod Francję albo pod Urugwaj to.
No, Cavani mi się nieźle podobał, nawet ja sobie go chciałem kupić, no ale on by mi się tam za bardzo nie zgrywał.
No nie.
No cóż, moi zawodnicy trochę przyspali ten mecz.
Wyróżniać się to się tylko i wyłącznie wyróżniał Jose Reina i na pierwszej połowie Carvajal u ciebie.
Widzę właśnie, że tam twoi napastnicy tutaj Valbuena, niezła nota.
9-6 ładnie.
Siriżu też ładnie tutaj pociągnął, Lavezzi. Krychowiak no 7-1.
Lukas mnie trochę zabił w tym spotkaniu razem z Mariano. Prawa strona trochę słabo.
Tutaj widzę twoi obrońcy, najniższa nota to 7-1.
No Mariano i ten Dean.
No u mnie najlepsza nota ma Reina. Ciekawe dlaczego.
Ej, ile dostałeś monet?
Tak jak zawsze.
A ja dostałem 827.
364, no nieźle.
Premia za mecz 502, a nagroda za ukończenie 325.
No to ładnie.
Premia za grę, za co ja dostałem?
Właśnie nie wiem.
Bramki 160, strzały celne 50.
Właśnie kurczę, nie wiem dlaczego ja tak mało tych monet dostaję.
Ale tak dużo znowu, no bez jaj.
W sumie normalnie w fucie zostaje tak gdzieś 400 coś.
No, posiadanie piłki 50 na 50.
Chyba, tak?
No w strzałach tutaj trzeba przyznać, że jest jeden dominujący klub.
No, ale no twoja siła ataku tutaj ładnie była wyeksponowana w tym meczu.
Dobra, no to co, żegnamy się, nie?
No, to do zobaczenia.
Do usłyszenia, no tak, oczywiście.
No to cześć.
Na razie.